I akcja. Okej. Tutaj creepercia.pl i...
Strajker! Pierwszy raz w audycji. Szkoda, że tak cienko. I nudzi wam się na serwerach.
No. I teraz
Ty, Creepercie, ale włożysz to na Skype'a? Znaczy nie na Skype'a, co ja gadam.
na YouTube'a. No włożę!
Na YouTube'a, no.
Po to nagrywam ten odcinek. I dzisiaj będziemy budować wielkie ciacho.
No, na wylatać, bo nam się nudzi.
No.
A ja chcę kiedyś wreszcie... O, nie ten guzik, nie ten guzik, gdzie ja jestem?
Ja mogę to nawet dzisiaj wrzucić i możesz sobie to nawet dzisiaj obejrzeć.
Gdzie ja? Może sobie też wrzucę to na swoją playlistę. O ile ją opublikuję.
Okay.
No na razie to jest prywatna. No fajnie, zaraz muszę kończyć akurat, a my zaczęliśmy nagrywanie. A, nie, nie mnie, nie mnie.
No to buduj ten dach.
U, co to? Ciacho nie zostanie dzisiaj skończone.
Strasznie mi laguje, jak nagrywam.
Szkoda.
Ej, a będziesz jutro po szkole?
Dobra, co ja robię? Mam, przepraszam, pytanie. Właśnie widzę.
Będziesz jutro po szkole?
Nie wiem, nie wiem. Nic nie wiem. Nic nie wiem, no mówię. Mówię, że nic nie wiem. To tak z jutrzejszego tekstu z historii. A! Co to jest?
Czekaj.
Dobra. I kicha, zamurowany jestem. Ratunku!
No wyłaź stąd, ale weź zamuruj te dziury.
Wyleciałem. Wyleciałem, bo chcę.
Kiedy kończymy odcinek?
A co? Wszystkie drzwi są zamurowane, patrzę jedno.
Kiedy kończymy odcinek?
No, niestety, może następnym razem też będę. Co jest z tym dziwactwem, latać nie można. Lipajcie, a zaraz się dednę.
No ciekawe jak.
No, kończymy odcinek, więc wyłączaj.
No to pa.
No, nie ruszaj się, trafić się nie mogę. No, patrz, no, nie odsuwaj.
Dudi, dudi.
Co, wyłączyłaś już?
Jeszcze nie. Już włączam. I koniec!